Jest w środku wszystko.
Zawsze frytka?
I to, i to, i frytka w środku. Ja lubię takie.
Co oni z Chin są?
Oszczędzają na mięsie. Ziemniakiem chcą nas tutaj, wiesz. Ale dobra, ważymy lawasz. czterysta dwadzieścia gramów.
siedemnaście nowe.
Ile to w mordę jeża kosztuje?
Obie pozycje trzydzieści cztery złote i nic za wynos.
trzydzieści cztery złote w Krakowie droga kebab. Droga kebab. Lawasz same robimy. Prześwity, prześwity. Nawet gdzie niegdzie bąbelki. Lekkie tutaj, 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 tutaj. Papirus. A, no i właśnie. Tu nie ma kurczak, nie?
Nie ma, nie ma.
No właśnie. Tu tylko wołowo baranie samorobione, kraftowane i frytka w środku. Taka akcja. To źle? Mm. Coś mi w sosie ostrym nie pasuje. Znaczy, nie tyle co nie pasuje, zaskoczył czymś. A czym? Smakiem. Ile tu geta mięsa? sto geta?
To trzydzieści chyba.
Na pewno nie sto trzydzieści. Jak już to sto dwadzieścia.
Czemu na pewno jest to trzydzieści?
No bo...
sto dwadzieścia.
No. Dlatego. <laughs> Bardzo ostry, dobry.
<laughs>
Przez chwilę już się obawiałem, że zaraz jakiś ocetix ketchupix się pojawi. Ale nie, pomidorowy. Jest troszeczkę octowy, ale nie jest zły. Powiedziałbym, że jest dobry, jest mega ostry. Zaraz powie pewnie, że nie jest w ogóle ostry. Zielony ufoludek, ale dla mnie ostry. Kurde, no dobry, dobre mięso, dobry sos, naprawdę ostry sos, dobry lawar. Ja lubię frytki takie, w kebabie lubię frytki. Jak jem kebaby poza filmami, no wiadomo, nie w każdym lokalu się da i nie w każdym lokalu to jest jakaś tam powiedzmy ich specjalność, no w Saraju takich rzeczy nie robię. Ale nie wiem, ja lubię dodatek frytki mieć w rollo. Lubię. W tych wszystkich chamskich kebabowniach kulistych zazwyczaj się to nazywa kebab amerykański z frytkami.
Amerykano.
Kurde, fajne to jest. Ja lubię mieć ziemniaka, czy w gemuzę właśnie tego takiego z fryturki. Nie w postaci frytek, tylko kosteczek. Tu frytka, fajnie. Mięsko jest bardzo dobre, bardzo kruche. Bardzo smaczne. Tu nie odlatujemy w żadne strony syryjskie, wiesz, to jest naprawdę turecki kebab. Dobry turecki kebab, tylko z frytką. Podbajeżony tą frytką, ale mi to smakuje, mi to pasuje.
Ile? Czyli złoty pięćdziesiąt drożej niż Fris. I mamy pięćdziesiąt gramów więcej. Ale lawasz wygląda na pierwszy rzut oka na lepszy niż u Friza.
No jest bardzo dobry lawasz. No i widzisz, to znaczy, znowu nie jest normalny kebab, bo jest ta frytka w środku, rozumiesz? I też nie ma kurczaka, tylko wołowo baranie, ale to mięso smakuje jak od turasa po prostu. Bardzo dobre jest to mięso. Z racji tego, że jeszcze tu jest wszystko robione na miejscu, wiesz, nie przyjeżdża. Naprawdę jest to smaczne i sos jest bardzo ostry. Coś bym tu jeszcze mógł popracować z łagodnym, bo czuję tylko ostry, ale no, może tak się nalało. Nie wiem, kurde, wydaje mi się, że może być lepsze od Friza. To jest znowu co innego, bo frytka i nie ma tu kurczaka.